Przenoszę się trochę do Was w czasie, ponieważ miałam nagrane to, jak odpakowywuję paczkę z moim pierwszym patronatem grudniowym, czyli ze świątecznym tatuażem, ale nagranie mi gdzieś zginęło, totalnie przepadło, także dogrywam to dla Was po prostu na szybko teraz, jeszcze zanim film wlatuje na kanał. A więc świąteczny tatuaż. Ja dostałam w boksie, <clears throat> w paczce 3 egzemplarze, jeden dla mnie, dwa dla Was do rozdania, które w zasadzie już trwa, a w zasadzie to już się skończyło. Więc no. Oczywiście do każdej książki była taka zakładka. Te egzemplarze, które były dla Was, również miały takie zakładki. Dostałam też krówkę, którą już zjadłam, bo to było jakiś czas temu. Dostałam również herbatę, której nie mogę nigdzie teraz znaleźć, ale była taka saszetka rozgrzewającej herbaty. Dostałam takie coś i w tym jest zapakowany długopis z wydawnictwa. O. Bransoletka z takim piórkiem. No i to było w mojej paczce z właśnie świątecznego tatuażu, który w ogóle miał premierę 1 grudnia, także no już jakiś czas temu, jak to oglądacie, bo wy to oglądacie 13, czyli w ogóle w dzień premiery mojego patronatu Why Us, który w ogóle przyszedł do mnie dzisiaj, ale to wszystko zobaczycie na tym vlogu. A ja dostałam tą paczkę chyba 28 listopada, więc no. Jeżeli chcecie brać udział w rozdaniach patronackich, ponieważ będzie ich jeszcze kilka, z tego względu, że miałam aż 4, mam 4 patronaty w grudniu i 2 w styczniu, także niedługo na pewno będzie jeszcze jakieś rozdanie, to odsyłam Was właśnie na mojego Instagrama i na TikToka, bo tam najczęściej wrzucam po prostu rozdania z książek. Mi dzisiaj przyszła moja paczka patronacka z Ptaszynki. Już ją otworzyłam, bo otwierałam ją na TikToka. No ale po to jest ten film, że Wam tutaj też to wszystko pokazuję. Otwierając książkę, miałam mnóstwo piórek na wierzchu, ale była tam czapka Mikołaja. Jest również torba materiałowa, również piękna. Ja uwielbiam torby materiałowe. Mamy książkę z dedykacją, mamy książkę z zakładką i mamy książkę, w której jestem ja na końcu. Tutaj. W boksie dalej mamy soczek jabłkowy. Mamy, o Boże, to jest po prostu chyba jedna z moich ulubionych rzeczy z tego boksa, bo jest taka, Boże, jak to jest piękne. Kawa czekoladowa. Taka piękna zakładka z takim koralikami, o, tak to się nazywa. Na pewno będzie to moja ulubiona zakładka teraz. Mamy list, którego oczywiście nie będę Wam tutaj czytała na wizji, bo to jest prywatnie. No i mamy mnóstwo piórek i słodycze.
Także tak wygląda paczka. Box mój patronacki z ptaszynki. Mamy dzień 11 grudnia. Przyszedł do mnie box patronacki z książką The Legacy of Unloved. Ja w ogóle zawsze jak wymawiam tę nazwę, to nie jestem pewna, czy dobrze ją wymawiam. Ja już boxa odpakowałam, bo odpakowałam go na TikToka. Więc jeżeli chcecie widzieć takie rzeczy po prostu wcześniej, to koniecznie Was tam odsyłam. No ale oczywiście po to jest ten film tutaj z tymi moimi wszystkimi patronatami, że pokazuję Wam to również tutaj razem w kupie. Więc tak, oczywiście w boksie była książka, która jest w ogóle jedną z najpiękniej wydanych książek, jakie ja w życiu widziałam. W ogóle ten napis się mieni. Pięknie. Zobaczcie wklejkę. Cudowna wklejka. Tu mamy fotkę Oli, cudownej, pięknej. No i wklejkę. Po prostu cudo. W ogóle mogę Wam pokazać też, jak się zaczynają rozdziały. Tutaj mamy właśnie tak się zaczynają rozdziały. Są też takie właśnie malutkie akcenciki. O, na przykład tutaj mamy szpileczki i później będziemy mieli, no jak znajdę, o, taki garniturek. Więc mega ślicznie jest wydana ta książka. No i co dostałam w boksie? Dostałam przede wszystkim w ogóle pasujące znaczniki. I love it, bo ja uwielbiam znaczniki i na pewno będę adnotowała tą książkę. Zakładka, standardzik. Tutaj mamy taki śliczny długopis, który na pewno mi się przyda. W ogóle ma ten taki do telefonu, tu można klikać. I oczywiście wszystko jest zachowane w kolorach rose gold. Tutaj mamy naszyjnik, już Wam pokazuję, jak on wygląda. Tutaj mamy taką różyczkę, nie wiem, czy ją dobrze widzicie. No i coś w ogóle, z czego się mega cieszę, to jest taka świeczucha mała. Pachnie jak moje ulubione perfumy. I tutaj mamy taką różyczkę. Różyczkę. No i jeszcze dostałam takie wizytówkę i ulotkę właśnie od woskowego kąciku. No i co? Ja w ogóle nie wiem, ja zawsze jak ja otwieram ten box, to jakoś tak jest dużo we mnie różnych emocji i wow. I nie do końca wiem, co mam wam mówić, bo oprócz tego, że jestem po prostu niesamowicie wdzięczna za to wszystko, co teraz mogę wam pokazywać, za to wszystko, jak to teraz wygląda, to naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. Dzisiaj mamy 13 grudnia i przychodzę do Was już z ostatnim moim patronatem z tego miesiąca. Trochę tego było, ale jest to już ostatni i właśnie do mnie dzisiaj przyszedł. W ogóle mega bałam się, że ta paczka nie przyjdzie, ponieważ miałam trochę problemy z kurierami. Nie wiem, czy oni tutaj przyjeżdżają raz na 2 tygodnie, czy o co chodzi, ale przyszła też do mnie dzisiaj, przyszedł do mnie drugi egzemplarz ptaszynki, także teraz jestem już spokojna na duchu. No i co, przychodzę do Was z ostatnim patronatem, który zobaczycie w tym miesiącu. Jest to Why Us.
Przepiękna historia i przepiękne wydanie. Zobaczcie tylko, jak ta książka wygląda. Mówiłam już też na TikToku właśnie, jak nagrywałam, że jest to według mnie jedna z, jeżeli nie najpiękniejsza okładka tego roku, bo zobaczcie tylko, jak to pięknie wygląda. W ogóle jeszcze jak tym bardziej zobaczycie, jakby przeczytacie tą historię, to Boże, ta okładka jest jeszcze piękniejsza, jak się zna historię, która jest w środku. No i co? Mamy też tutaj piękną Nikolę, mamy cudowną wklejkę, mamy mnie tutaj, fioletową <laughs> i mamy też cudowne takie początki rozdziałów. W ogóle jeszcze patrzcie ten rysunek. To jest najpiękniejsza książka tego roku. W ogóle jak ją czytałam w PDF-ie, to się tak nie wydawało, ale ta książka to jest w sumie taki trochę grubasek, bo ma 460 stron, więc całkiem sporo. Ale ja ją pochłonęłam w jeden dzień, <laughs> także słuchajcie, a ja nie czytam za szybko, także jestem dowodem na to, że jak się człowiek wciągnie w tą historię, to nie jest w stanie od niej po prostu odejść, bo czytałam ją cały dzień na uczelni, w domu, cały dzień i przeczytałam ją następnego dnia, co? Nie mogłam wytrzymać już bez tej historii, chciałam wiedzieć, co jest dalej, więc sięgnęłam po drugą część na Wattpadzie, także <laughs> łamie serce, mi złamała serce. I co? Więc jeżeli lubicie takie historie, pełne emocji, roller coaster emocjonalny, gwarantowany i dodatkowo bardzo wzruszająca, to musicie przeczytać Why Us. Ja dostałam dwa egzemplarze, jeden egzemplarz prawdopodobnie z czasem będzie dla Was do wygrania, więc jeżeli chcecie brać udział w takich rozdaniach, <laughs> to zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka, bo tam zazwyczaj wrzucam takie rzeczy. I co, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Był to troszeczkę inny filmik niż zazwyczaj, ale po prostu chcę, żeby to było też taka forma pamiątki dla mnie. Akurat w tym miesiącu tak się złożyło, że po prostu moje patronaty wszystkie były w kupie w jednym <laughs> miesiącu, także no tak wyszło. Z kolejnym moim patronatem widzimy się już po nowym roku, bo ogłosiłam Wam też ostatnio, jakiś czas temu, dwa patronaty moje, które mają premierę w styczniu, więc widzimy się po nowym roku. Na pewno Wam też na jakimś vlogu pokażę. I Wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał wraz z dzwoneczkiem. Pamiętajcie o łapkach w górę i widzimy się w następnym vlogmasie.